Fasolka szparagowa, która niczym jak słońce jest żółta, piękna i najważniejsze, możemy ją jeść przez cały rok. Dodatkowo będzie jeszcze ciasto francuskie i bardzo delikatny krem serowy. Zabieram się do pracy. Od czego zaczynam? Oczywiście od ciasta francuskiego, które wiadomo możemy sobie kupić. Teraz mogę zabrać się za to, żeby je posmarować dla uzyskania złotego koloru. Czym? Żółtkiem. Do żółtka dodaję niedużą ilość mleka, bo moim zamysłem jest stworzenie dzisiaj obrazka w ramce. Czy mi się uda? Zaraz zobaczymy. Czas pieczenia dwadzieścia minut, czyli to jest ten czas, który wykorzystam na przygotowanie czego? No właśnie, kremu serowego i samej fasolki. Do miski jako pierwszy wskakuje mielony twarożek, taki, który pewnie wykorzystujecie do sernika albo do robienia past. osiemnastoprocentowa śmietana. Kolejne wbijam dwa jajka. Ser żółty, mam tutaj cheddar i mam tutaj goudę. Ta fasolka, ponieważ będzie wchodziła jeszcze raz do piekarnika, będzie tylko przesmażona na maśle klarowanym. To, że fasolka zbierana jest tuż przed mrożeniem, to tego dowód, bardzo proszę, jeszcze są końcówki, które wiadomo odcinamy. Naokoło jest ramka, krem serowy. Mam przygotowane ciasto z kremem serowym, teraz do fasolki dołożę troszkę bułki tartej. Wszystkich informuję, że teraz to wszystko ponownie wskakuje do piekarnika, zachowuje tą samą temperaturę dwieście stopni, bo to idealna temperatura do zapiekania. I tak wygląda piękny słoneczny dzień w kuchni z fasolką szparagową. Proste historie, moje historie.